Wow, gdzie my jesteśmy? Nigdy tu nie byłam. O nie, wygląda na to, że będziemy musiały zostać tu na dłużej. Kurczę, musimy znaleźć inne wyjście. Co ja widzę? Spójrz, tam jest mnóstwo szafek. Na pewno znajdzie się w nich coś przydatnego. Kurczę, wszystkie są zamknięte. Wiem, gdzie są klucze. Spróbujmy zdobyć chociaż jednego.
Let's go!
Chyba powinnam zacząć. Mam szczęśliwą rękę. Powodzenia. Nie będę ci przeszkadzać, poobserwuję z boku. Chyba coś się tu rusza. O mój Boże, to straszne. Muszę znaleźć klucz i mieć to za sobą. To robale. Fu, są obrzydliwe. Weź się w garść. Masz rację. Mam klucz. Super. Pospieszmy się, otwórzmy pierwszą szafkę. Mam nadzieję, że tam jest coś przydatnego. Zamek otwarty. Co to jest? Coś poleciało mi prosto w twarz. Jesteś cała pokryta kremem. To zabawne. On jest naprawdę dobry. Chcę jeszcze. Co tak stoisz? Teraz twoja kolej, aby złowić klucz. Przepraszam, zapatrzyłam się na ciebie i zapomniałam o tym. Szczerze mówiąc, troszkę się boję. Może tam znowu będą robaki.
Let's go!
Dobra, nie mam wyboru i tak muszę to zrobić. Fuj, to chyba coś paskudnego. Przyjrzyjmy się. A nie, to tylko kuleczki, co za ulga. Jest i klucz. Szybko mi poszło. Teraz czas zobaczyć, co jest w szafce. Powodzenia. Może i ty natkniesz się na coś smacznego. Chyba nie. Nic nie widzę. Trafiło mnie prosto w oczy. Pamiętam, jak się ze mnie śmiałaś. Powinnaś teraz zobaczyć swoją minę. To dopiero jest zabawne. Nie czas na żarty, pora na nowy klucz.
Okay.
Dobra, tym razem w pudełku zdecydowanie nie powinno być nic paskudnego. Muszę w końcu zaznać szczęścia. Kurczę, chyba się pomyliłam. To coś zimnego i oślizgłego. Łapki kurczaka? Nie wierzę. To obrzydliwe. Cuchnie jak nie wiem co. Muszę znaleźć ten klucz, zanim smród rozejdzie się po całym pokoju. Świetnie, mam klucz. Nie było łatwo, ale dałaś radę, gratulacje. Dzięki. Szkoda, że nie dostałam nagrody, na którą zasłużyłam. Co tu jest? O nie! To jakaś pianka i leci mi prosto w twarz. To nie jest miłe uczucie. Wygląda, jakbyś się zaplątała w pajęczą sieć. To nie jest śmieszne, lepiej spójrz na stół. Jest nowe pudełko. Dla ciebie. Wiem, nie musisz mnie popychać. Daj mi chwilę, żebym się pozbierała.
Let's go!
Dziwne. Nie mogę zrozumieć, co to jest. Jest całkiem miłe w dotyku.
What?
A, to lepki slime. Ostrożnie, rzuciłaś mi go prosto w twarz. Przepraszam, to było przez przypadek.
Ale mam dobrą wiadomość. Znalazłam klucz. No to wybieraj szafkę i otwieraj. Niech będzie ta. Moja intuicja mi mówi, że w środku jest coś dobrego. Zobaczmy. Ojej, jakiś sznurek. Spróbuję go pociągnąć. Po co to zrobiłaś? Teraz coś na mnie kapie. To dopiero zabawa. Spróbuję mocniej szarpnąć. Ojej, jak mokro! Pomocy! Dobrze ci tak. Sama się o to prosiłaś. Nie wiedziałam, że wyleje się tyle farby.
What?
Sorry, pogadamy innym razem. Teraz muszę iść. Okej, zobaczymy, co dostaniesz. Coś lepkiego i zimnego. Jestem pewna, że za tym opisem nie kryje się nic dobrego. Przypomina galaretkę. Klucz był w środku, udało mi się. Szybko to ogarnęłaś. Otwórz różową szafkę. Pójdę po kolei i wezmę tę. Już usunęłam zamek, pozostało tylko otworzyć drzwiczki. To jakaś broń. Jest różowa, podoba mi się. Ręce do góry. Dlaczego nie strzela? Chyba powinnam silniej pociągnąć za spust. Znowu jesteś cała brudna. Patrz, pojawiła się nowa skrzynka.
Let's go!
To co tak stoisz? Naprzód. Jesteś bardzo przekonująca. Dobra, już jestem. Tylko na mnie nie krzycz. Chyba nie ma tu nikogo żywego, to dobrze. Ale co to jest? Ładnie pachnie. Wiem, to żelek. Jest pyszny. Zaczyna mi się podobać nasze wyzwanie. Ale wracam do gry. Muszę znaleźć klucz. Super, jest! Widzę, że już całkiem nieźle ci to wychodzi. Szukanie kluczy nie jest najtrudniejsze. Co tym razem jest w szafce? O nie, rękawica bokserska. Nie spodziewałam się tego. Jakie piękne ptaszki. Tylko nie to, trzeba ci natychmiast pomóc. Dziękuję. Prawie upadłam. Patrz, teraz twoja kolej. Właściwie to mogłabym z tobą zostać, ale skoro nalegasz, no dobrze, pójdę poszukać klucza. Chciałabym, żeby w środku pudełka było coś równie smacznego jak żelkowe oczy. Albo jeszcze lepszego. Zobaczmy, co to jest. Wow, cukiereczek! W końcu mi się poszczęściło. Jaki pyszny! Myślę, że dla znalezienia klucza trzeba zjeść wszystkie cukierki. Właśnie tak. Właściwie to nie było konieczne. Nie przeszkadzaj mi, ja tu szukam klucza. Hurra, jest!
Otwieraj szafkę, bo czas się kończy. Nie zostało wiele opcji. Wybieram tę. Trzymaj za mnie kciuki. Wow, kubełek z lodami. Nie mogę uwierzyć, że mam farta. Moje szczęście nie chce się ze mną rozstać ani na chwilę. Muszę to natychmiast spróbować. Jakie orzeźwiające. Uwielbiam lody. Jak już zacznę je jeść, to po prostu nie mogę przestać. Ale wiaderko jest duże, mogłabyś mnie poczęstować. Jeszcze czego? Chciwuska. Wiedziałam, że nie powinnam o to pytać. Dobra, idę znaleźć mój klucz i otworzyć szafkę, w której też będzie coś słodkiego. Zobaczmy, co tu jest. Chyba nic paskudnego. To chyba jakiś piasek? Albo glina? Ale gdzie jest klucz? Mam go! Udało mi się! Brawo! Znalazłaś go! Dzięki, po prostu jestem bardzo wytrwała. Prawie zdjęłam zamek i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku. Niebieska kola! W końcu się czegoś napiję, bo ten challenge naprawdę mnie męczy. Uwielbiam to, od razu czuję przypływ energii. Ja też mogę się napić?
Could you please?
Nie sądzę, ten napój nie jest dla ciebie odpowiedni, więc wybacz mi. No i pij sobie tę kolę. Najwyższy czas, żebyś wzięła się do roboty.
Okay.
Masz rację, zostało jeszcze trochę.
Let's go!
Wydawało mi się, że pudełko jest puste, ale nie. Coś tam jest. Oj, chyba przypadkiem oderwałam jakiś kawałek. Nie wygląda to dobrze, lepiej to wyrzucę. To bolało. Pamiętasz? Też mi to zrobiłaś. Myślę, że klucz jest gdzieś blisko. Znalazłam go. No to biegnę do szafki. Mam nadzieję, że ten klucz pomoże nam się stąd wydostać. To nasza jedyna szansa i nie ma mowy, żebyśmy ją przegapiły. Proponuję obejrzeć to razem. Co to wszystko znaczy? Wygląda na to, że wygrałyśmy. Spójrz, myślę, że to jest klucz od kraty. Tego nam właśnie potrzeba. Otwórzmy ją wreszcie. Zgadzam się, najwyższy czas to zrobić.
Let's go!
No i co, pasuje? Tak, wiejemy stąd.